Witam bardzo serdecznie. Wiadomość dla Ciebie. Patrzymy sobie, co tutaj weekendowo chce być przekazane. <laughs> Siła modlitwy, oczywiście. O, już mamy transformacja. Tak jest. Tak. Przebaczenie. Wybierz przebaczenie. Pamiętaj, jak wielka jest Twoja siła i bałagan, który trzeba by posprzątać. Znowu nam się pokazał. No może to właśnie chodzi o to, że bałagan nie musi być fizycznie jako bałagan, to może być jako właśnie ta transformacja, że jeszcze gdzieś tam jest chaos w Twoim wnętrzu i trzeba by właśnie to posprzątać. Właśnie, jeżeli chodzi o wnętrze, jak wielka jest Twoja siła, wiesz, że możesz to posprzątać, wiesz, że możesz się z tym uporać. Przebaczenie uwalnia Ciebie, to jest, jeżeli komuś nie umiesz wybaczyć, to wybacz sobie, ale właśnie, to jest po prostu przepiękna karta, która pokazuje, jak to przebaczenie uwalnia. Może ktoś potrzebuje modlitwy do tego lub prosić o pomoc w tym wybaczeniu. Sobie przebaczenie jest bardzo ciężką sprawą. To czasami wymaga jeszcze więcej siły i odwagi niż wybaczyć komuś. Ale właśnie tu jest, to już każdy musi wiedzieć, czy jest w stanie, czy nie jest w stanie. Ok, co tutaj mamy? Transformację. Oczywiście praktykuj medytację, to jest też bardzo ważne. Proszę, tu jest wybierz przebaczenie, a tu uzdrów swoje relacje. I tak, znajdź błogosławieństwa w takich niepozornych, małych rzeczach. Tutaj znowu intencja i manifestacja, więc transformacja idzie pełną parą. Kolor zielony, czakra serca, również może dla kogoś uzdrowienie, uleczenie zamkniętego serca przez jakieś... Właśnie, to jest to, uzdrów swoje relacje, a tutaj wybierz przebaczenie. Zamykamy czakrę serca, dlatego że mamy jakieś nierozwiązane rzeczy i nam się wydaje, że jeżeli nie przebaczymy, to tak, ta osoba nie zasługuje na to. To nie o to chodzi. Nie musisz tego zapominać, co się stało, ale to jest dla ciebie uwolnienie, uwolnienie z klatki i to daje ci siłę. I właśnie to, przez to, że wybaczysz, daje siłę na zamknięcie pewnego cyklu. I wtedy zobaczysz, jak wielka jest ta twoja siła. No więc tak, okej, zobaczymy, co tutaj mamy. Przekaz, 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 przekaz.
Cały czas widzę na spodzie pokazuje się izolacja, więc może jest jakieś, albo to jest właśnie to, jest izolacja z jakąś osobą i być może to wymaga właśnie tego przebaczenia. Może ktoś się za kogoś modli. O, fałszywa osoba w pracy. Okej. Jest pan. Patrzy na wiadomości, tak. I na nowy początek, sukces w miłości. No tak, ale tu jest fałszywa osoba przy tym. No i jest ta praca, więc tak. Fałszywa osoba w relacji albo w pracy. No tak, albo zaczyna się z taką osobą. Okej, co my tu mamy? Mamy tutaj coś długo trwa, albo trwało długo. Może jakieś niepokojące wieści, jakieś niesprzyjające przychodziły cały czas, związane z osobą militarną. Tu jesteś ty, albo to jest jakaś dobra osoba, która gdzieś tam pomaga. Może właśnie gdzieś tam ta osoba fałszywa cały czas gdzieś coś tam kombinowała, żeby właśnie te wiadomości przychodziły. Ale ja mam takie poczucie, że tu właśnie chodzi o to, że jeżeli wybaczysz sobie, innym lub posprzątasz ten chaos, który jest, lub poprosisz, aby wszystko się rozjaśniło, to właśnie to przyjdzie. Może być w tym transformacja gdzieś tam potrzebna, ale tu jest właśnie coś, co długo trwało, dla kogoś 2 lata, coś ponad 2 lata z taką osobą militarną, czy taka osoba pomoże. No chyba że jest tak, że jakieś wiadomości przychodzą takie z urzędu, ale zobaczymy sobie, ok, jeszcze jedną kartę. Co w rezultacie, małżeństwo, co w rezultacie, chyba że ktoś dostaje wiadomości na przykład o rozwodzie, nie spodziewał się tego i dostaje. Jedna karta. Aha, tu jest, mamy, no tak jak mówię, ponieważ tu się pokazało orzeczenie sądowe, więc może być tak rzeczywiście o rozwodzie, ponieważ na przykład fałszywa osoba była w to zamieszana i dlatego jest teraz rozwód, bo coś nakombinowała i albo mieszała już bardzo długo i teraz może być o rozwodzie, a może być niekoniecznie o rozwodzie, ale wszystkie sprawy takie urzędowe, jakieś administracyjne, sądowe, to jak najbardziej. Okej, może być również tak, że jeżeli są jego myśli, a jego myśli, no co powiedziałam? Jego myśli o tobie jest izolacja, małżeństwo, proszę bardzo. I to jest właśnie to, że tak jak mówię, kombinowała tu jakaś fałszywa osoba, żeby między wami było rozdzielenie, a on cały czas o tym myśli. I przychodzą te wiadomości jakieś smutne, ale również dla niego, bo on taki jest bardzo mocno skupiony, myśli o tym, myśli o tym rozdzieleniu. Może ktoś się tutaj w końcu tak zorientuje. No, tu jest dobry mężczyzna, może jakiś pomocny będzie. Albo to jest tak, że właśnie rozdzielone zostało to, co miało być razem, ale to też miało być po coś. Może żeby przejść tą transformację, może żeby ten bałagan posprzątać, albo żeby odkryć tą wewnętrzną siłę i właśnie siłę tego przebaczenia. Także każdy ma inną sytuację. Piszcie proszę, jeżeli macie ochotę, czy to się zgadza. Bardzo Wam dziękuję. Do następnego. Pa!